Czym różni się strach od lęku? Strach to emocja, jaka informuje nas o czyhającym niebezpieczeństwie. To reakcja instynktowna na wydarzenia czy okoliczności, jakie są realnym zagrożeniem naszego życia czy bezpieczeństwa. Nasze serce bije szybciej, trudno złapać nam oddech, w ustach odczuwamy suchość, mamy chęć uciekać bądź schować się przed niebezpieczeństwem. Po ustąpieniu zagrożenia możemy zauważyć, jak nasze ciało drga, kiedy stres zostaje wytrzęsiony z naszych komórek. To zdrowa i naturalna reakcja. Lęk natomiast jest uczuciem, jakie bardzo mocno związane jest ze stresującą nas sytuacją. Przed ekspozycją publiczną, spotkaniem z szefem czy ważnym wydarzeniem w naszym życiu. Lęk informuje nas, że dzieje się coś, co jest dla nas ważne. Często rozmyślamy o czymś nadmiernie, a wówczas lęk narasta. Następuje samoistne nakręcenie się daną sytuacją, mimo to, że nie stanowi ona dla nas realnego zagrożenia. Umiejętność nazywania i rozróżniania tego, co odczuwamy, jest niezmiernie ważne. Kiedy nazywamy precyzyjnie, co czujemy, możemy wówczas zadbać o swoje potrzeby, adekwatnie wyrazić emocje, a tym samym zachować zdrowie fizyczne oraz psychiczne.